Wyobraźcie sobie, że były zawody rzutu oszczepem. I Werka się zapisała na takie zawody i wzięła ten oszczep, rzuciła tym oszczepem, doleciał on, on aż do Japonii. Proszę Państwa, mam dzisiaj wolny dzień i zamiast oglądać Netflixa, czy nudzić się, czy masturbować się dziesięć razy dziennie, postanowię, że zrobię coś pożytecznego i nauczę się, proszę Państwa, wszystkich państw, miast, flag oraz ich położenia. Oraz będę masturbował się dziesięć razy dziennie. Ale dobra, proszę Państwa, zaczynamy. Czas dwunasta. Ile jest? dwunasta dziesięć? dwunasta dwanaście, idealnie. Mamy czas do jutra, dwunasta dwanaście. Albo czas za dwa dni, dwunasta dwanaście. Let's go. Proszę Państwa, do challenge'u wchodzi sto dziewięćdziesiąt trzy, wchodzą sto dziewięćdziesiąt trzy państwa, które należą do O N Z, czyli Organizacji Narodów Zjednoczonych. Nie wchodzą na przykład takie państwa jak powiedzmy yy, Watykan, Stolica Apostolska, Abchazja, Kosowo, co najciekawsze Tajwan, a ja byłem w Tajwanie. Także sto dziewięćdziesiąt trzy państwa, kurde blade, może być ciekawie. Wierzę, że się uda, ponieważ będziemy używali technik, mnemotechnik, to się tak chyba nazywało. Od razu się zwracam do wszystkich podstawówczaków, gimnazjalistów, gimnazjum już nie ma, lice-, licealistów, a nawet ludzi na studiach, że można by się było tego uczyć, wkuwać, ale są yy, mnemotechniki. Kurde, jakby wam to wytłumaczyć fajnie w, w jednym zdaniu. Do zapamiętania tych stu dziewięćdziesięciu trzech państw, miast będziemy używali mnemotechnik. Metoda powiedzmy, to ja to bardzo uproszczę. W yy, opisie będzie to fajniej rozwinięte. To jest metoda po prostu jakby taka obrazkowa, wyobraźniowa. Tworzymy w naszym mózgu jakieś najdziwniejsze obrazy, sekwencje, dzięki którym łatwo nam się zapamiętuje różne rzeczy. Pamiętam, że kiedyś przyszedł do nas w podstawce jakiś taki ziomek, który wyglądał jak czarodziej i zaczął nam mówić o tym wszystkim. Wszyscy go wyśmiali. Ale do dzisiaj pamiętam przykłady, które nam powiedział. Na przykład powiedział, że tego można używać do wszystkiego, na przykład do nauki języka angielskiego. Jak nauczyć się na przykład słowa sanie po angielsku? Po angielsku sanie to jest sledge.
Sledge.
I on nam to y, przedstawił, że wyobraźcie sobie, że w tym momencie z górki y, zjeżdża na saniach przeogromny śledź. Czajcie. Śledź, sledge. I w tym momencie ty sobie jak gdyby zapamiętujesz tą irracjonalne wyobrażenie śledzia zjeżdżającego z górki i myślisz sobie, kurde blade, ha ha ha, ale beka. A ja na przykład do dzisiaj pamiętam dokładnie to porównanie, bo nasz mózg po prostu lubi zapamiętywać takie niekonwencjonalne rzeczy. Dobra, koniec wypowiadania się na tematy, na które się nie znam, ale zabieram się do roboty. Dobrze, proszę Państwa, najważniejsze jest planowanie. Wychodzi na to, że najwięcej państw ma Afryka, później ma Azja, później jest Europa, później jest Ameryka i Australia i Oceania równo mają po czternaście państw i Ameryka yy, Południowa. Krótka piłka. Najpierw pomyślałem, że pójdzie na sam przód, pójdą najtrudniejsze państwa. Będę sobie przeplatał, bo jak to wygląda? Mamy tak, Mamy Afrykę, która na przykład ma pięćdziesiąt pięć państw i jest, też są jakieś Ameryki, które mają malutko. Te będę sobie przeplatał. Raz trudne, raz łatwe, raz trudne, raz łatwe, raz trudne, raz łatwe. Na pierwszy y, ogień leci Afryka, później zrobimy sobie Amerykę, nauczymy się, później Azji, później Australii, później Europy i Ameryki, Amerykę Północną. Proszę Państwa, priorytetem dla mnie jest nauczenie się państwa, stolicy, położenia oraz na samym końcu jego flagi. Wydaje mi się, że tak jest też najbardziej przydatne to wszystko. Zaczynamy naukę. Dobra, proszę Państwa, minęło dwadzieścia pięć minut. Ja y, jak się uczę, to uczę się techniką Pomodoro, czyli dwadzieścia pięć minut nauki, później pięć minut przerwy. Jak ja to dokładnie robię? Robię sobie teraz fiszki, to jest takie typowe. Pierwsze fiszki wyglądają tak, tutaj ładnie, jakiś kolor, tutaj jakiś rysunek, narysowana flaga. W ogóle już teraz wiem, że flag się nie będę uczył, bo po prostu to będzie nie do zapamiętania i inaczej, dałoby się to zapamiętać, ale wydaje mi się, że jeżeli ch- ma, chcę się zmieścić w jak najkrótszym, jak najkrótszej jednostce czasu, to po prostu muszę, muszę się skupić na najważniejszych szczegółach, czyli będę chciał się skupić na państwie, na jego stolicy i również na, na położeniu jego. Dobrze, i teraz wam pokażę, jak mniej więcej to y, wygląda ta nauka. Robimy sobie karteczki, mnemotechnika. Stwarzam sobie najgłupszą historię i wplatuję tam słowa klucze. Jest dziecko, które ma rok. Czajcie to? Ma rok? I jest na niego rabat. Chcą go sprzedać i po roku po prostu już jest za stary i, i, i jest na niego rabat. Maroko, a stolica to Rabat, proszę Państwa. Na każdej karteczce z tyłu sobie piszę, żeby móc sobie sprawdzić. Maroko, taka fiszka, nie? Słuchajcie, drugi przykład. Jest państwo, w którym wszyscy mają ogromne gęby i oni sobie mierzą te gęby w takiej jednostce, która została zbanowana. Nazywają się banjule. I goście sobie do, do siebie podchodzą i mówią sobie: ty, ale masz ogromną gębę, daj mi zmierzyć. Mierzą i co? W banjulach. I proszę Państwa, państwo Gambia i miasto Banjul. Słuchajcie, byłem kiedyś na obozie językowym i była taka bardzo ładna rebeb. Ona była z Tunezji, to jest akurat true story. Było tam jakieś figle, fikumiku. I kiedy ja chciałem coś więcej, aha, i ja sobie zapamiętam, że ona była z Tunezji, po prostu Rebeb z Tunezji, także to pamiętam, że Rebeb jest z Tunezji. I kiedy chciałem coś więcej, chciałem, wiecie, poświrować, no ona powiedziała Tunis. Tunis nie zdziałasz. Tunis. Będzie to ciężkie, już wiem, że będzie to ciężkie. Minęło dwie godziny praktycznie od rozpoczęcia challenge'u. Proszę Państwa, jak wiadomo, dobrej, na, dobrej nauce sprzyja dobre jedzonko i proszę zobaczyć, pomyślcie sobie, to jest nic, ale jajecznica robiona przepisem starożytnych Rzymian. Tutaj chlebek. Kurwa, czemu ja to w ogóle nagrywam? Słuchajcie, przyspało mi się i teraz tak, e, krótki update. Na pewno, nie wiem co ja myślałem mówiąc, że jeden dzień. Popierdoliło mnie. Totalnie nie mam siły. Idę zaraz spać, po prostu. W dupie mam wszystko, idę spać. Wydaje mi się, że nie zmieszczę się w dwa dni, aczkolwiek Spodobał mi się ten challenge, chcę go dokończyć. Będę chciał go jak gdyby dokończyć. Jak się nie uda w dwa dni, to zobaczymy, czy w trzy nie pójdzie. Widzowie, dzień drugi się zaczyna. Krótka piłka. Może wczoraj coś mówiłem, że kurde, przedłużyć challenge, przedłużyć czas, ale nie. Byłem wtedy słaby. Okazałem się słaby. Prawda jest taka, że, że wydaje mi się, że uda mi się to dzisiaj zrobić. Już jestem za połową. Afryka jest najtrudniejsza. Do tego Azja, te kraje takie mocno na wschodzie, takie, takie usrane, te wszystkie Tadżykistany, które jest jeden na drugim. To jest najtrudniejsze. Na pewno nie będzie to sto procent, na pewno to będzie z jakimś zawahnięciem, ale kurde blade, będzie się dało zrobić. Koniec końców to jest tylko sto dziewięćdziesiąt cztery rzeczy do zapamiętania, albo jaż, ale będzie się dało zrobić. Także co, szybkie śniadanko i wracam do nauki. Także co, widzicie mnie tutaj w gaciach, zadowolonego. Naprawdę jest mega dużo y, fajnych historyjek, dzięki którym łatwo jest po prostu zapamiętać. Na przykład jak zapamiętać sobie stolicą Libii jest Tripolis. Robisz sobie skojarzenie, które naprawdę ci się kojarzy, jakoś jest bliskie tobie. Szkoda, że moje skojarzenia są zazwyczaj o, nie wiem, Tibii, sraniu i nie wiem, żyganiu. Jak zapamiętać, że stolicą Libii jest Tri- Tripolis? Wyobraziłem sobie, że w Tibii pomiędzy trzema miastami Tajs, Karlin i Venor zaczęła chodzić policja i sprawdza, czy masz ropę i szowel. Jeżeli nie masz ani liny, ani łopaty, to po prostu wlepia ci mandat. Policja. Libia, Tibia, Tripolis. Trzy miasta, Tripolis. No i każdy sobie może robić jakie chce, prawda, skojarzenia. Ogólnie to mam taki program, dzięki któremu sprawdzę właśnie, jak dobrze umiem y, stolicę. To będę nagrywał wszystko, żebyście wy też mieli y, pewność, że nie oszukuję. Z tym ja nie oszukuję, y, podchodzę do tego bardzo profesjonalnie. Uważam, że jeżeli się oszukuję w tego typu challenge'ach, to po prostu y, one nie mają sensu. Sprawa wygląda tak, że jest dwudziesta pierwsza, dwudziesta czwarta, już umiem wszystko i tylko bawimy się z położeniem. Bawimy się z położeniem, żeby wszystko było na cacy. Zdajmy sobie, nie wiem, dziewięćdziesiąt procent trafności yy, i ciśniemy przez noc tak, żeby było sto. Musi być sto, nie ukrywam, sto to jest mój cel. Bez zbędnego dupcenia jest dwadzieścia po dwunastej. Wszystko, wszystko umiem na sto procent. Wszystko umiem. Państwa i położenie. Wydaje mi się, że gdzieś koło godziny drugiej, może koło godziny trzeciej robimy sobie test, w którym zobaczymy, czy rzeczywiście się nauczyłem tego. Yy, dobra, niestety, niestety nie robiłem e, wczoraj podejścia, bo e, sobie zapomniałem wieczorem. Miałem, miałem już wczoraj jak gdyby zakończyć challenge, ale sobie zapomniałem, że o piątej trzydzieści muszę wstać. piąta trzydzieści, nie wiem czy widać. piątej trzydzieści muszę wstać. Yy, najprawdopodobniej yy, muszę załatwić jedną sprawę. Będę najprawdopodobniej za jakieś trzy cztery godziny. Także przedłużę sobie challenge o te trzy cztery godzinki, aby było sprawiedliwie. Ja lecę, widzimy się za cztery godziny, kurde blade, ale bym się wyspał.
Wróciłem, jest godzina dziewiąta pięćdziesiąt dwa. Zrobię sobie śniadanie, posprzątam. Pewnie będzie gdzieś koło godziny jedenastej, ale muszę się położyć, bo po prostu to wstanięcie o piątej mnie trochę wyłożyło. Także mam nadzieję, że mi wy wybaczycie te kilka godzin obsuwy, bo challenge miał trwać do dwunastej. Dobra, słuchajcie, zjadłem śniadanie i w sumie sobie postanowiłem, że sen jest dla słabych. Żartowałem, chciałem sprawdzić, ile osób pomyśli, że oszukam challenge jak najgorszy pies, a ile osób yy, będzie wierzyło we mnie, że zostanę na polu walki. Dobra, yy, jestem debilem, zapomniałem, że karta nagrywa tylko przez trzydzieści minut i po trzydziestu minutach się urwał film. Wtedy miałem sto procent, pomyliłem się dwa razy z Azerbejdżanem i z yy, Łotwą. Zostało mi tylko trzydzieści pięć minut na tej kamerze, także dwadzieścia pięć minut, po dwudziestu minutach mam budzik nastawiony na szybki restart. Ja włączam nagrywanie i jeszcze raz to robimy, ale bardzo szybko, bo już nie mam czasu, żeby się pupcyć. Togo jest y, tutaj w Afryce i stolicą Togo jest Lome. Y, Kamerun jest tutaj i stolicą jest Yaoundé. No i Estonia to jest Tallinn, kurde blade, kurde blade, tu się pomyliłem, czemu ja dałem Tallinn. Bangladesz, easy. Bangladesz jest y, Dhaka. Angola jest, y, kurde, miałem to wcześniej dobrze, co jest? Mm, kurde. No i zapomniałem. Samoa jest tutaj, o. <laughs> Cześć, to Samoa. Saint Vincent i Grenadyny. Tutaj ich, ta wyspa to jest George, Święty George, Saint George's. Z... O kurwa! Kingstown. Źle zrobiłem. Saint George's to jest ten niżej. Dobra, no wiadomo, że to jest Kingstown. Czemu ja to źle powiedziałem? Dobra, trudno, błąd. Eee, Antigua i Barbuda. Tu się dzieją kurwa cuda. Czarnogóra. Eee, Podgorica. O kurde, kliknąłem Macedonię Północną, ale to tylko dlatego, że yy, to jest bardzo małe. Ja wiem, gdzie jest Macedonia Północna, musicie mi zaufać. To jest bardzo mała mapa, Podgorica. Macedonia Północna, Skopje. Wszystko wiem, cholera jasna, nie będę miał... Dobra. Gambia jest Banjul. Czy ja kliknąłem Ganę, kurwa? Przecież tam jest Gambia. O nie. Drugi błąd. No dobra, no. Korea Północna, Pjongjang, Kuba. Tutaj. No i co, proszę Państwa, dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Dupnąłem się, w czym się dupnąłem? Z Gambią. E, chyba coś jeszcze źle powiedziałem. Aha, jeszcze jedną wyspę źle powiedziałem. Powiedziałem źle stolicę Kingstown, Saint Vincent i Grenady. To jest Kingstown. Pomyliłem się też, bo źle zaznaczyłem Gambię. Dobra, proszę Państwa, podsumowując challenge, dało się to zrobić. Jest to duża poprawność. Tutaj ktoś może powiedzieć, że czemu mi się zaznaczało, jak już, jak już trafiłem. W sumie nie wiem, Sobie uświadomiłem to pod sam koniec, że to może być trochę y, uproszczenie, ale y, też jak gdyby trenowałem to sobie na mapie, bez tej aplikacji. Raczej umiem trafiać, gdzie jest y, dane państwo, a raczej to znaczy właśnie, że praktycznie w stu procentach. Nie, nie jest to aż takie wielkie dla mnie ułatwienie, że powiedzmy dane, y, dane państwo było już zakolorowane. Na pewno było ułatwieniem, ale nie było takim trudnym. Słuchajcie, no dało się to nauczyć, w sumie challenge chyba w miarę prosty, jeżeli rzeczywiście bez oszukiwania się to udało, ha, ha, ha. W sumie jestem zadowolony, bo i tak mam taki okres przeprowadzki. Proszę Państwa, aby dowieść eksperyment do końca, muszę przetestować jeszcze jedną rzecz. Nauka miast, państw, ona była o tyle prosta, że tutaj jak gdyby skojarzenia same napływały nam do głowy. To było bardzo intuicyjne. Niektóre można było też yy, spamiętać fotograficznie, yy, co obok czego leży. Tam było bardzo dużo korelacji. Żeby dowieść eksperyment do końca, muszę przetestować to na jeszcze jednej rzeczy. Na rzeczy dużo mniej intuicyjnej, czyli na, proszę Państwa, zapamiętywaniu liczb. Zapamiętywaniu liczb, ciągów znaków. Czasami ciężko jest nam zapamiętać numer telefonu, proszę Państwa. A ja będę chciał zobaczyć, ile dam radę się nauczyć ciągu stu cyfr liczby pi po przecinku. Proszę Państwa, żeby Was nie zmylić, już taki odcinek był na wszystko vlogu, proszę Państwa. Bodzio nauczył się pięciuset cyfr w jeden dzień. Nauczył się pięciuset cyfr w jeden dzień. E, także zapraszam Was bardzo serdecznie. Ja tego nie będę chciał robić. pięciuset, bo dla mnie to jest po prostu już katorga. Jak szybko uda się zapamiętać sto cyfr? Czemu sto cyfr? Bo pamiętam taką sytuację. U mnie w szkole, e, na uczelni jest dzień liczby pi. I wtedy jest konkurs recytatorski tych właśnie e, liczb pi. I mój ziomek kiedyś powiedział: ej, słuchaj, taka osoba zapamięta, zapamiętała sto dwadzieścia, sto ileś cyfr pi. Jest przekozacka. Powiedziałem, co ty dajesz?
Co grasz?
To nie jest takie trudne. I, proszę Państwa, w tym momencie to udowodnię. Czas, start. Ej, widzowie, położyłem się dla beki na piętnaście minut do odcinka. Minęły dwie godziny. Nie wiem, w którym jestem świecie, w jakim uniwersum, ale jaja. Jeżeli już wiesz, że wszystko zrobione i już na pewno się nie rozproszysz, przed nauką polecam szybką gierkę w Among Us albo na naszego streama ekipy. Właśnie teraz będzie stream ekipy, Twitch T V. Trochę oddelegowywanie obowiązków z tą nauką, ale kiedy już nic nie stoi na przeszkodzie, to można w końcu. Cały dom posprzątany, wszystkie obowiązki zrobione i proszę Państwa, w życiu każdego ucznia przychodzi taki moment, kiedy jest niedziela, dwudziesta osiemnaście, że trzeba poczekać do dwudziestej pierwszej, żeby zacząć o pełnej godzinie. Także lecimy. Jak to działa? Proszę Państwa, najpierw musimy sobie rozpisać liczby od zera do stu. Czemu? To wam zaraz powiem. Proszę Państwa, najważniejsze jest wymyślenie sobie dziesięć kategorii. Raz, dziewięć. Cholera, zabraknie mi miejsca, jak tak będę robił. Jeszcze muszę rozpisać do dziewięćdziesięciu dziewięciu. Proszę Państwa, już Wam wytłumaczę, po co ja w ogóle zapisuję te cyfry od zera do dziewięćdziesięciu dziewięciu. Mamy tutaj e, grupy od zera do dziewięciu, dziesięciu, dziewiętnastu, dwudziestu, dwudziestu dziewięciu, trzydziestu, trzydziestu dziewięć. O co w tym wszystkim chodzi? W tym wszystkim chodzi o to, że każda dziesiątka jest przyporządkowana Innej kategorii. Chodzi o to, żebyście wy je dobrze pamiętali, także to mogą być wasi znajomi, ja sobie dam sport, ja sobie dam y, szkołę, żeby te kategorie były od siebie różne, dane elementy nie były, nie mieszały się w swoich kategoriach, czyli żeby te kategorie były unikatowe. Do każdej cyfry jedności przypisujemy jakąś rzecz, która nam się z tą y, cyfrą jedności kojarzy. Od zera do dziewięciu to jest y, u mnie kategoria ekipa, trójce będzie odpowiadała Werka. Czemu? Bo jak trójkę obrócimy, To, to jest jak W, no i jeszcze y, powiedzmy Werka y, ma takie włosy, które mi przy, przypominają, jakby to była taka trójeczka, nie? Co mi przypomina jedynka? Patrzymy się tylko na cyfrę jedności. Jedynka mi przypomina oszczep. No to takiej jedynce przyporządkujemy rzut oszczepem. Wyobraźmy sobie, że y, na historii mamy się nauczyć daty tysiąc sto trzeci. I co się stało w tysiąc sto trzecim? Ja sobie sprawdziłem i na przykład urodził się cesarz Toba Japonii. Jak to można zapamiętać? Można zapamiętać to właśnie tak chamsko, nie? tysiąc sto trzeci urodził się ten, a można właśnie podejść do tego sprytem. I na przykład wyobraźcie sobie, że były zawody oszczepem, że, że zawody rzutu oszczepem. Werka się zapisała na takie zawody i wzięła ten oszczep, rzuciła tym oszczepem, doleciał on, on aż do Japonii, uderzył mamę Toby w plecy, oczywiście nic się jej nie stało i dziecko wyleciało, proszę Państwa. I tak się urodził, urodził cesarz Tobę. No i tak się zap- zapamiętuje daty, tak możecie to yy, wykorzystać w szkole. Boże, ale się spociłem, ale mam gorąco, uwielbiam mieć gorąco w mieszkaniu. Mamy rozpiskę od zera do trzydziestu dziewięciu, trzeba sobie teraz to rozpisać mocniej do stu i do każdego wymyślić skojarzenie. Dobra, proszę Państwa, sto liczb rozpisane, teraz wystarczy do wymyślać osiem innych kategorii oraz do każdej kategorii po dziesięć rzeczy. Dobrze, proszę Państwa, ustalone w kategorii od zera do dziewięciu ekipa, dziesięć dziewiętnaście, sport, później zwierzaki, później części ciała, transport, YouTube, postacie fikcyjne, miejsca na ziemi, szkoła, uczelnia i tibia. Widzowie, jeszcze tuż przed snem sobie powtórzę wszystko, żeby mieć pewność, że to się przez ten, przez tą noc ułoży. No bo tak podobno mama mi mówiła, że to się tak układa, dlatego sobie powtórzę. Oj, powtarzam się, dlatego powtarzam, powtórzyłem się, powtarzam, powtarzanie. Proszę Państwa, widzimy się kolejnego ranka. Może nie ranka, bo jest godzina czternasta, ale wstałem o tej godzinie. Coś mam problemy ze spaniem, nie mogę zasypiać ten. Proszę Państwa, ostatni krok. Zanim zaczniemy się już uczyć e, stu cyfr po kolei, e, sprawdzę, czy rzeczywiście potrafię przemieniać e, cyfrę na dany, e, na dany obiekt. To jest trudniejsze niż w drugą stronę, niż z przedmiotu na cyfrę moim zdaniem. Od zera do stu dziewięćdziesięciu dziewięciu i sprawdzimy, czy potrafię szybko dopasować rzeczy. siedemdziesiąt pięć. Nic bardziej prostszego. To są miejsca, siedemdziesiąt to są miejsca, a siedemdziesiąt pięć to jest rzeka. pięć y, kojarzy mi się z rzeką, bo jest takie zawijane jak rzeka. Zobaczmy, czy się sprawdza. siedemdziesiąt pięć, y, rzeczka. Kozacko. pięćdziesiąt pięć, proszę Państwa. pięćdziesiąt, y, pięćdziesiątki przypadają y, YouTube, YouTube'owi, a pięć to jest oczywiście pięć sposobów na Archie, Klamer, Sztaba, Primoż.
Kocham ich. Kolejne wygenerowane. siedem. Bardzo prostszy. Nic bardziej prostszego. Siódemka to jest wariacie. Wiesz co to jest siódemka? Aromontażysta. Czemu, czemu siódemka to jest aromontażysta? Bo siódemka jest taka, rośnie w górę, a aromontażysta jest do, dowalonym montażystą, nie? Ma takie, jest dowalony. Proszę Państwa, kolejna rzecz. osiem. osiem to suchor. Pytasz się, czemu ósemka to suchor? Bo proszę Państwa, ósemka to jest taka najpotężniejsza liczba i taki suchor jest, najpotężniejszy. Co robimy? Włączamy stoper. trzy, cztery, start. sto cyfr. trzy kropka. Będę jej pisał po dwie, no bo wiadomo, że tutaj są dwójkami po-, potegowane. Box, tenis, two-handed sword, spaghetti, kolano, matura, Polska, jaja, cycuchy, motor, małpa, statek. Teraz tworzymy historię, tak? Mamy, mamy liczby, mamy cyfry, mamy liczby, mamy przypisane do nich rzeczy i tworzymy z nich historię. Pierwsza historia, jeszcze raz. Był pojedynek boksu, później gościu się wkurwił, wziął sprzęt, rakietę tenisową. A ten drugi powiedział nie, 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 wziął two-handed sworda z tibijskiego i go ciachnął, zrobił z niego spaghetti, a na samym końcu uciął mu kolano, proszę Państwa, że mu rzepka wyleciała. Ale zdał sobie sprawę, że takim życiem daleko nie zajdzie, dlatego postanowił napisać maturę, żeby Polska miała ludzi z jajami i z cycuszkami. Później też jeździ na motorze. On, on, on później po tym niesamowitym przypadku jeździł na motorze i odwoził małpę na statek, żeby mogła na statku być. Niesamowite, co? To mamy jedną historię. Wymyślamy drugą. Tą już umiem. trzydzieści osiem. Zaczyna się od cycuchów. No, okej. Okazało się, że topowa dycha nagrała o tym odcinek i wziąłem żółwia, dałem go na krzesło, bo chciałem oglądać z nim. Ale on wolał oglądać koszykówkę. Poszli do N P C, którym była Weronika Sowa, która odprawiła ich rowerem. Na sto cyfr zrobiłem trzy błędne. Za sekundkę powtórzę sobie tą drugą próbę, bo tutaj widzę, że są głupie błędy. Ni- niczego nie zapomniałem. Spróbuję jeszcze raz to zrobić. Wiadomo, że to nie jest jeszcze taka recytacja w stylu trzy, czternaście, dziewięć, ale to jest dlatego, że to jest dopiero początek. Minęły pięćdziesiąt dwie minuty od momentu, kiedy zacząłem się uczyć. Problemem było wymyślenie tych stu skojarzeń, ale teraz widzicie, jeżeli mam już te sto skojarzeń, to ja mogę je cały czas używać jak gdyby do yy, tworzenia kolejnych historyjek. Proszę Państwa, ja wiem, że ten odcinek to nie był backflip, to nie była nauka tail whipa, to nie było, nie wiem, chowany w nocy w kiślu, ale jeżeli zostaliście do tego momentu, to znaczy, że trochę Was to zaintrygowało. I ten odcinek ma na celu pokazanie, że nauka wcale nie musi być trudna, żmudna i nudna. Nauka może być zabawna, tym się można bawić, proszę Państwa, naprawdę. Dziękuję Wam bardzo za odcinek. Na sam koniec jeszcze zobaczę, czy uda mi się odtworzyć te sto cyfr bez żadnej pomyłki. Dobra, za drugą, za drugim razem poszło mi już dużo szybciej. Zrobiłem tylko jeden błąd. Jedna cyfra się tylko nie zgadzała. Ostatecznie spróbuję teraz wyspeedrunować to. Speedrun, speedrun, speedrun. Teraz jak już wiem wszystko, to speedrun.
Okej. Dużo szybciej. Zobaczymy, czy poprawnie. osiem, sześć, dwa, osiem, zero, trzy, cztery, osiem, dwa, pięć, trzy, cztery, dwa, jeden, jeden, siedem, zero, sześć. Proszę Państwa, teraz bezbłędnie. Za trzecim razem bezbłędnie po czterech minutach.